Nieważne, czy nagrywasz wokal bądź instrumenty, czy tylko tworzysz muzykę wewnątrz komputera, to para monitorów studyjnych jest wymagana. Dobry zestaw monitorów pozwoli usłyszeć wszystkie detale muzyki, ale zanim wybierzemy odpowiednie monitory, trzeba zadać sobie kilka pytań, takich jak czym różnią się monitory od zwykłych głośników, co wyróżnia dobre monitory, jak powinny one brzmieć, no i na co zwracać uwagę podczas ich wyboru. Na te wszystkie pytania odpowiem w tym wideo. Zaczynajmy! Monitory studyjne są jednym z najważniejszych elementów każdego studia. Dzieje się tak dlatego, że pozwalają one usłyszeć jak najczyściej dźwięk, który nagrywamy bądź tworzymy w komputerze i właśnie to wyróżnia je od zwykłych głośników komputerowych czy z kina domowego bądź z wieży, gdzie dźwięk jest podkoloryzowany. W takim celu, żeby po prostu słuchało się przyjemniej muzyki. A w monitorach studyjnych nie będziemy mieli tego. Tam chodzi o to, żeby ten dźwięk był czystszy. Oczywiście zależy to od tego, jak drogie będą monitory, bo tym droższe, tym oczywiście są lepsze. No i wybór monitorów tak naprawdę zależy od tego, jaki budżet mamy, no i od naszych osobistych preferencji i od naszego pomieszczenia. Najlepiej byłoby po prostu wziąć takie monitory do własnego pomieszczenia, odpalić ulubione płyty i posłuchać, bo w każdym z pomieszczeń te same monitory mogą zabrzmieć zupełnie inaczej. Miałem też taką przypadłość, bo miałem te monitory, które widzicie, Adamy, i poszedłem do studia, gdzie była po prostu znacznie lepiej wykonana adaptacja niż u mnie, no i te monitory brzmiały zupełnie inaczej, tak jakbym słuchał na innym sprzęcie, mimo że to był ten sam sprzęt. Nie kierujcie się tym, że ktoś korzysta z takich monitorów, to i wy musicie, bo to jest jedyne dobre rozwiązanie. Każdy ma inne preferencje, inne pomieszczenie, także nie ma jednych idealnych monitorów. No dobra, ale czym należy kierować się podczas wyboru monitorów studyjnych? Na pewno warto zwrócić uwagę na to, czy są to monitory aktywne bądź pasywne. Pasywne są to takie, do których trzeba dokupić dodatkowy wzmacniacz, więc wiąże się to z dodatkowym kosztem, no i trzeba troszeczkę dłużej posiedzieć nad doborem sprzętu. A monitory aktywne są to takie, w których jest już wbudowany wzmacniacz i nie trzeba się o to martwić, wiąże się to z niższym kosztem i jest to po prostu wygodniejsze i zdecydowanie bardziej popularne rozwiązanie. Także podczas wyboru radzę brać monitory aktywne. Tak naprawdę będą nas głównie interesowały bliskiego pola, w domowych warunkach oczywiście, bo są to monitory, które ustawia się blisko. Monitory dalekiego pola są to takie, które ustawia się dalej, wymagają większego pomieszczenia, są większe i wymagają dobrej adaptacji akustycznej. Także w domowych warunkach nie ma sensu co w nie jakby inwestować.
A monitory średniego pola jest to coś pomiędzy tymi dwoma modelami. W domowych warunkach interesują nas aktywne monitory bliskiego pola, ale to nie wszystko, bo tak naprawdę najważniejszą rzeczą będzie wielkość membrany. W zależności od tego, jakie mamy pomieszczenie, to wybieramy taką membranę. Im większe pomieszczenie, tym możemy pozwolić sobie na większą membranę. I membrana jest wyrażana w calach. Możemy spotkać się najczęściej z takimi jak 5, 6, 8, sporadycznie mamy siódemki i te tańsze modele, gdzie mamy 3-calowe membrany. Im większa membrana, tym dźwięk oczywiście jest dokładniejszy, ale też ma więcej niskich częstotliwości. I w dużym pomieszczeniu się to sprawdzi, bo te częstotliwości mają gdzie się rozchodzić, a w małym pomieszczeniu zaczną one się po prostu kotłować i to, że będziemy mieli dużo basu, to wcale nie będzie dobrym rozwiązaniem. No i też tak naprawdę zależy troszeczkę, jaki gatunek będziemy tworzyć w pewnym sensie, no bo jeżeli jest to gatunek, gdzie potrzeba nam dużo basu, no to większa membrana na pewno okaże się znacznie lepsza, bo po prostu tego basu będzie tam więcej niż w małej membranie. Jeżeli chodzi o specyfikacje techniczne i parametry, na jakie należy zwracać uwagę, to jest tu pewien problem, ponieważ nie ma unormowanego sposobu mierzenia tych parametrów. Także jeden producent może wskazywać, że zakres częstotliwości jest od 35 Hz, a drugi te same monitory mógłby wskazać, że jest od 40. Także tutaj należy podchodzić z pewną rezerwą i tak dwa w sumie parametry, na które najbardziej warto zwracać uwagę, jest to właśnie zakres częstotliwości, czyli frequency response. To będzie oznaczało, jakie pasma tak naprawdę będziemy słyszeć. No i drugi parametr THD, Total Harmonic Distortion, to w skrócie, tak upraszczając, pokazuje, jak dużo zniekształceń będzie wprowadzanych do dźwięku, który słyszymy. Jeżeli ta wartość procentowa jest mniejsza, tym lepiej. Na początku mówiłem, że są monitory aktywne i pasywne, ale ostatnio zaczęły się też pojawiać monitory aktywne z wbudowanym interfejsem audio, co oznacza, że takie monitory nie potrzebują karty dźwiękowej ani interfejsu audio, wystarczy je za pomocą kabla podłączyć do komputera i już słyszymy dźwięk. Jest to dobre rozwiązanie przy ograniczonym budżecie, bo nie musimy inwestować w dodatkowy sprzęt. Bardzo często na tylnym panelu można znaleźć pokrętła, które dodatkowo umożliwiają kontrolę brzmienia monitorów i tak dzięki temu można dostosować ich brzmienie do naszych preferencji bądź do pomieszczenia. I tak przykładowo w Adamach mamy high shelf, low shelf, czyli dwa filtry półkowe na niskie i wysokie częstotliwości, przez co można je podbić bądź wyciszyć, co pozwoli na przykład uwydatnić bas, jeżeli z jakichś powodów chcemy go mieć więcej. No i też z tyłu znajdują się wejścia, za pomocą których podłącza się monitory do interfejsu audio, ale o tym już był oddzielny odcinek, można jego obejrzeć tutaj.
Bardzo ważne też jest ustawienie i adaptacja akustyczna, bo jeżeli ustawimy dobrze monitory, to nawet słabe monitory mogą przez to zabrzmieć lepiej niż źle ustawione, bardzo drogie monitory w niezaadaptowanym pomieszczeniu, ale o tym innym razem porozmawiamy. No i na koniec jeszcze często zadawane pytanie, czy na monitorach studyjnych można słuchać muzyki, oglądać filmy, czy po prostu korzystać z nich do zwykłych czynności. No pewnie, że można, tylko należy liczyć się z tym, że muzyka słabej jakości i beznadziejnie wyprodukowana będzie kuła w uszy, bardzo będzie się jej ciężko słuchało. Na samym początku wspomniałem, że nie należy kierować się tym, kto z jakich monitorów korzysta, ale powiem Wam, jakie ja mam, jakie wcześniej miałem. Teraz mam Adamy A7X, bardzo dobre monitory w swojej klasie cenowej, a wcześniej miałem Behringery i też były dobre oczywiście jak na swoją cenę, ale różnica klas jest od razu zauważalna. W tych dźwięk jest znacznie czystszy. I nie można myśleć tak, że tanie monitory będą brzmiały jak te dwa razy droższe, bo coś takiego bardzo, bardzo rzadko się zdarza i w tym idzie zazwyczaj ilość wydanych pieniędzy z jakością. Oczywiście nie zawsze, bo też każdy inaczej ocenia to, co dobrze brzmi. Czekam na Wasze komentarze, z czego korzystacie, jakie mieliście doświadczenia z monitorami studyjnymi, no i czy jesteście z nich zadowoleni. W tym odcinku to wszystko. Siema!